Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkie osoby z trygonu ognia, czyli zodiakalne barany, strzelce oraz lwy. To będzie dla Was czytanie karty dnia, z tym, że postanowiłam, ponieważ miałam akurat troszeczkę więcej czasu, postanowiłam zrobić czytanie na cały nadchodzący tydzień, czyli od osiemnastego do dwudziestego czwartego stycznia. No po to, żebyście po prostu nie czekali tak z dnia na dzień na kolejne karty, tylko po prostu żebyście tutaj mieli coś więcej. Tym bardziej, że będę teraz zajmowała się przepowiedniami ogólnymi na luty dwa tysiące dziewiętnastego roku i troszeczkę tego będzie, więc postanowiłam tutaj troszeczkę więcej Wam zrobić na jeden rzut, że tak powiem. I zaczynamy sobie od osiemnastego stycznia, czyli od piątku. Macie tutaj na piątek kartę cesarza, więc co niektórzy z Was, podejrzewam, tutaj przy końcu tygodnia będą załatwiali jakieś sprawy urzędowe, na przykład, które trzeba już zakończyć w tym tygodniu, niekoniecznie mogą czekać do poniedziałku, albo po prostu chcecie mieć spokojny weekend i już o tym nie musieć pamiętać, więc sobie idziecie jeszcze w piątek na ostatni rzut te sprawy załatwić, bo cesarz często właśnie pokazuje jakiegoś urzędnika państwowego, to może być dziekan waszej uczelni, jeżeli się jeszcze uczycie, jeżeli jesteście studentami, może być jakiś wykładowca, więc może trzeba podejść po jakiś wpis do indeksu na przykład. Może to być też jakiś członek waszej rodziny, jakaś osoba starsza, czy to nestor waszego rodu, czy to ojciec, czy to mąż, taki starszy powiedzmy, jakiś cieszący się autorytetem. Może to wy będziecie w pozycji tego cesarza w tym dniu, czyli to do was inni będą przychodzili po jakieś porady. Może to wy będziecie tutaj tymi, którzy ustalają jakieś odgórne zasady, do których pozostali muszą się w jakiś tam sposób stosować, bo często właśnie tak może to wyglądać. Jeżeli chodzi o relacje partnerskie, raczej tutaj możecie liczyć na wsparcie partnera, na jego rady, na doświadczenie, czyli nie zostajecie sami z problemami. Czasami cesarz może oznaczać takie związki oparte na dominacji mężczyzny, czyli że tutaj jednak, jeżeli jesteście kobietami, no to w jakiś tam sposób temu mężowi czy partnerowi jesteście podległe, ale y, czasem nie oznacza to nic złego, takie zależności, że jesteście właśnie komuś podległe, ponieważ no to może być człowiek, który po prostu trzyma tutaj w ryzach na przykład wspólną kasę, czy po prostu daje poczucie bezpieczeństwa rodzinie i jest może osobą taką wymagającą, restrykcyjną czasami, ale po prostu robi to dla dobra swojej rodziny, więc również należałoby spojrzeć na to w ten sposób. Może to wy właśnie jesteście takim cesarzem, niezależnie w zasadzie od płci, bo zwykle oznacza to mężczyznę, ale może być i kobieta taka właśnie władcza, stanowcza, która tutaj po prostu ustala swoje zasady i się tego trzyma. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, cesarz to jest zasadniczo karta dobrego zdrowia, nawet u osób w takim podeszłym wieku. Czasem radzi tutaj uważać na zbyt często pojawiające się bóle głowy, czy na jakieś takie na przykład urazy kończyn, więc po prostu ostrożnie Chodźcie ostrożnie, stąpajcie, uważajcie na wszelkiego rodzaju potknięcia, tym bardziej, że śnieg się topi, może być ślisko. Jak idzie odwilż, no to zawsze jest trochę ślisko, więc tutaj trzeba po prostu na siebie uważać. Na dziewiętnastego stycznia, na sobotę, macie siódemkę denarów i tutaj to jest taka karta oczekiwania, czyli coś zrobiliście i oczekujecie na rezultaty waszej pracy. Czekacie na coś, co według was powinno nastąpić. Czyli jeżeli popracowaliście solidnie, czekacie być może na awans, czekacie być może na pochwałę szefa, być może na jakieś bardziej odpowiedzialne obowiązki. Co niektórzy w tej karcie mogą spodziewać się oczywiście dziecka, bo jest to jak najbardziej karta ciąży. Także też już może jesteście gdzieś tam powiedzmy na końcówce ciąży i już no, ciąża wam ciąży, <laughs> że tak powiem, no oczywiście nie ciąża, nie dziecko, no bo tutaj większość ludzi oczywiście wyczekuje z utęsknieniem swojego dzidziusia. Bardziej po prostu takie objawy ciążowe, bo wiadomo, że kobieta już pod koniec ciąży, no też ten brzuch już jest dosyć spory, różne objawy się nasilają, ciężko się wyspać, ciężko znaleźć sobie dogodną pozycję, coś o tym wiem, moi drodzy, bo u mnie na końcówce ciąży już było rzeczywiście dość tragicznie, powiedziałabym, i rwa kulszowa, i różne dziwne dolegliwości, i niemożność wyspania się, więc no, tym, którzy są, tym, które są obecnie w ciąży, gdzieś tam już pod koniec, to życzę szybkiego, sprawnego i szczęśliwego rozwiązania. Siódemka denarów też może oznaczać, że jeżeli jesteście w związkach, to partner nie do końca spełnia wasze oczekiwania. Być może na przykład nie angażuje się w związek tak, jak wy byście to chcieli, albo po prostu myśleliście, że będzie z nim inaczej, no a jednak jest po prostu innym człowiekiem, aniżeli sądziliście pierwotnie. Może też być na gruncie zawodowym taki brak satysfakcji z pracy lub brak po prostu jakichś ofert, jeżeli jesteście osobami bezrobotnymi, czyli taki przestój. No dla singli również tutaj brak jakby takiej konkretnej osoby, z którą warto by było coś budować, czyli również przestój w tych sprawach, ale na dwudziestego stycznia, na niedzielę już jest koło fortuny, czyli końcówka tygodnia pod hasłem rozpoczynania nowych cykli, nowych spraw, jakieś takie pozytywne wydarzenia, pozytywne okoliczności, które będziecie mogli wykorzystać do po prostu zmiany, poprawy swojego życia. Może nie być to aż takie monumentalne, no bo tak jak zawsze podkreślam, jest to karta na jeden dzień, w związku z tym to też nie muszą być jakieś wiekopomne wydarzenia, aczkolwiek dla niektórych jak najbardziej będą. Może to być taki właśnie początek budowania lepszej przyszłości, jakiegoś prosperity w życiu, tym bardziej, że na kolejny dzień jest dziewiątka denarów, czyli właśnie taka karta ulepszania wokół siebie przestrzeni, upiększania tego naszego życia, starania się, aby po prostu jak najpiękniej żyć. Dziewiątka denarów to jest karta, która mówi o tym, że na przykład nasz partner zaczyna bardziej angażować się w związek, czego wcześniej na przykład nie robił, albo to my, jeżeli to my byliśmy do tej pory taką stroną wycofaną, Zaczynamy po prostu tutaj też przejmować na siebie część odpowiedzialności za ten związek, czyli też zaczynamy się starać. To jest taka karta, która może oznaczać małe rzeczy, jak na przykład kupienie kilku bibelotów do domu i już jakby nasza przestrzeń nas zaczyna bardziej cieszyć, już jesteśmy szczęśliwsi. Może kupienie sobie jakiegoś, e, jakiegoś nowego ciucha, jakiejś kreacji nowej, może po prostu jakieś kosmetyki nowe, pójście do kosmetyczki, czy na masaż, wyjście z domu po prostu gdzieś do jakiegoś pięknego miejsca, choćby przechadzka po parku, no to są już wszystkie takie właśnie drobnostki, które jednak potrafią zmienić nastrój człowieka, potrafią nas ucieszyć. To też może być tutaj um, takie właśnie zagospodarowywanie swojej przestrzeni, tak aby po prostu no, ona była dla nas bardziej przyjazna, czyli też w pracy jakieś dobre relacje z ludźmi, dobre stosunki, dobre kontakty, staranie się, aby swoje obowiązki wykonywać sumiennie, aby tutaj nic nam się nie nawarstwiało. Takie budowanie swojego jakby dobrobytu, zaangażowanie przede wszystkim. Więc warto tutaj jak najbardziej się starać. To też może być właśnie, cieszymy się tutaj dobrym zdrowiem po prostu w tej karcie. Jeżeli chodzi o rycerza buław, mamy rycerza buław tutaj na dwudziestego drugiego stycznia, na wtorek. No i tutaj ruch, energia, witalność. Przede wszystkim z tym nam się rycerz buław kojarzy. On jest taki szybki w swoim działaniu, podejmujący ryzyko, taki działający z determinacją, z namiętnością, z energią. To mogą być po prostu jakieś nowe pomysły. Dla osób samotnych może tutaj być szansa na jakieś niezobowiązujące spotkania, na romanse, w stałych związkach na ożywienie, na po prostu powrót namiętności do tego związku, czyli większe zaangażowanie również ze strony partnera, jakieś takie właśnie tutaj taki zapał, energia, nowa jakby moc tego związku. No, rycerz buław, jak sobie spojrzycie na tą kartę, dla mnie to jest taki mały diabełek, taki chochlik, który tutaj właśnie dużo działa. Czasem może to być taki, taka osoba gwałtowna, porywcza, ale też bardzo charyzmatyczna, bardzo seksowna osoba. Taka, która jest rzeczywiście w stanie nas poderwać do działania po prostu. W pracy może oznaczać taką osobę, która ma początkowy zapał, ale żeby to się nie okazało słomianym zapałem. To jest zresztą wasz żywioł, żywioł ognia, więc tutaj to wy, jeżeli właśnie na gruncie zawodowym ta karta będzie u was się przejawiała, to pamiętajcie o tym, żeby wykazywać ten zapał przez cały czas, żeby nie brać się za coś, czego na przykład wiecie, że nie będziecie w stanie dokończyć, bo zaraz was tam zaangażują jakieś nowe rzeczy, tylko po prostu no, być stanowczym w tych swoich działaniach, w tych swoich zamierzeniach, czyli jeżeli zaczynacie coś, to to kończcie, czyli żeby ten zapał Wam towarzyszył nieustannie, a nie żeby to było tak tylko na chwileczkę. Jeżeli chodzi o rycerza buław, jeżeli gdzieś tam chorowaliście, tutaj może być zwrot w leczeniu, czyli na przykład wdrożenie jakiejś nowej metody, czy po prostu jak było źle, no to tu powoli zacznie się klarować, no może nie powoli, bo tak jak mówię, jest to dość szybka karta. Zadbajcie natomiast w tej karcie o odporność swojego organizmu. Czasem może też mówić o problemach z potencją ta karta. No i na kolejny dzień macie kolejnego rycerza. Tym razem jest to rycerz kielichów na dwudziestego trzeciego stycznia w środę. Tutaj uwaga, bo rycerz kielichów, jeżeli jesteście osobami samotnymi, może być takim flirciarzem, takim kochankiem, takim czarusiem, no piękne słówka, czułe i tak dalej. Żebyście tutaj po prostu, moi drodzy, sobie nie pomylili takiego zwykłego zauroczenia z miłością, bo też tak może być. Natomiast no, w stałych związkach często rycerz kielichów może oznaczać po prostu oświadczyny, więc tutaj zupełnie inaczej to wygląda. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, no to rycerz kielichów to jest taki postęp w sprawach zawodowych, czyli idziecie sobie powoli do przodu. Oczywiście on nie jest taki szybki jak rycerz buław, on tutaj działa znacznie wolniej, ale jest ten stały postęp, czyli gdzieś tam się realizujecie powoli na gruncie zawodowym, może powolutku zdobywacie jakiś kolejny szczebelek w swojej karierze. Też jeżeli mieliście jakieś zobowiązania finansowe, rycerz kielichów tutaj ma pieczę nad tym i mówi o tym, że stopniowo te zobowiązania są spłacane po prostu. W zdrowiu, moi drodzy, zadbajcie tego dnia o układ moczowy, o układ płciowy, o problemy emocjonalne, czyli jeżeli jakieś tam z emocjami się pojawiają problemy, to wyciszyć się, starać się jakoś pomedytować, jakoś bardziej optymistycznie spojrzeć na sprawy, bo tu możecie mieć też taką troszeczkę huśtawkę nastrojów, taką huśtaweczkę emocjonalną. No i wreszcie na czwartek, na dwudziestego czwartego stycznia mamy Królową Kielichów i to albo wy będziecie w takiej energii, czyli taki spokój, wrażliwość, em, duża doza uczuć, ale też panowanie nad swoimi uczuciami, co jest najważniejsze w Królowej Kielichów. Jeżeli em, jesteście tutaj w związku, no to jest to związek taki dla was bardzo stabilny, taki, który po prostu dla was jest nie tylko tym, że macie po prostu tego partnera do seksu, do jakichś tam takich, wiecie, zwykłych, prozaicznych spraw życia codziennego, ale to jest naprawdę zaangażowanie z waszej strony, to jest dojrzałe uczucie po prostu, czyli możecie, jesteście tutaj takimi osobami, jeżeli to wy jesteście w Królowej Kielichów, jesteście takimi osobami, które jak kochają, to jest to miłość dojrzała, jak się angażują w związek, to też na solidnych podstawach, nie w jakieś tam zabawy, gierki, flirty, tylko po prostu w coś poważnego. To jest też karta poświęcenia, czyli tutaj możecie się poświęcać w tego dnia dla rodziny, czy dla jakichś spraw zawodowych, ta, z takim rozmiłowaniem, wkładacie to, w to po prostu całe serce, czyli jak pracujecie, to na maksa, z pełnym zaangażowaniem, z radością, z satysfakcją. Jak zajmujecie się sprawami rodzinnymi, to również z pełnym poświęceniem, z wrażliwością. Może by, możecie być takimi osobami, do których zawsze można przyjść po poradę, która przytuli do serca, wysłucha, dopomoże, albo też po prostu tego dnia to Wy będziecie mogli liczyć na pomoc takiej właśnie kobiety. E, jakiejś na przykład swojej przyjaciółki, czy matki, babci, takiej ciepłej osoby, która właśnie przytuli, doradzi, pomoże w problemach. Tak wyglądają karty dla Was na cały tydzień. Mam nadzieję, że ten tydzień będzie dla Was udany. Tego Wam życzę, moi drodzy. Zapraszam do kolejnych czytań. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia.